Epilogue.
W tej grze jedziesz na strusiu, tylko trzymaj się mocno i nie zgub drogi.
Nad wulkanem unosi się stróżka dymu. Pośpiesz się, trzeba przecież ratować Hugolinę i dzieci. Dosiądź strusia i nie pomyl drogi.
Gotowi? Popędzimy na strusiu jak wiatr.
Meanwhile.
No tak, troje to już tłok. Może teraz pójdzie lepiej.
Nice.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Meanwhile.
No tak, troje to już tłok. Już dwie szanse zmarnowałeś, jeszcze jedna i przegrałeś.
Nice.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Meanwhile.
No tak, troje to już tłok. Ślepa uliczka, koniec gry.
Nice.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
The next day.